Legendarny publicysta radiowy Rush Limbaugh nie żyje. Zmarł amerykański dziennikarz Rush Limbaugh. Był ulubieńcem Trumpa. Słynny radiowy The Rush Limbaugh Show, którego od ponad trzech dekad słuchały miliony Amerykanów, zrewolucjonizował konserwatywne media i przyczynił się do pogłębienia polaryzacji w U S A. O śmierci Rusha Limbaugh poinformowała w środę jego żona Kathryn. siedemdziesięcioletni Limbaugh chorował na raka. O kontrowersyjnym radiowcu rozpisują się najważniejsze amerykańskie portale, bo niewiele osób wywarło aż tak przemożny wpływ na pejzaż medialny w kraju, przynajmniej po prawej stronie sceny politycznej. Gdy gruchnęła wiadomość, że Limbaugh nie żyje, do Fox News zadzwonił były prezydent Donald Trump i wspominał ich przyjaźń. Trump świata mediów. Prowadząc przez trzydzieści dwa lata swój The Rush Limbaugh Show, Limbaugh w dużej mierze stworzył, a na pewno spopularyzował model programu, który z czasem zaczęli powielać inni. Łączył luźno przytaczane fakty z autorskim komentarzem i rozrywką. Jego tyrady wychowały pokolenia nowych naśladowców i przyczyniły się do głębokiej polaryzacji amerykańskich mediów i polityki. A B C News określa show mianem wielkiego wybuchu wszechświata konserwatywnych mediów. Nie był pierwszym, który specjalizował się w tego rodzaju prawicowych komentarzach radiowych, ale to, co do niego przyciągało, wpędzało go również w kłopoty. Po prostu wygadywał rzeczy bez względu na to, jak były skandaliczne, komentuje cytowany przez stację Robert Thompson, dyrektor Blair Center for Television and Popular Culture na Syracuse University, porównując go do Donalda Trumpa świata mediów. Limbaugh mocno wspierał Trumpa, żarliwie broniąc go w swoich komentarzach podczas pierwszego procesu impeachmentowego. Zapytany w środę w Fox News o początki ich przyjaźni, Trump odparł: mam pewną piękną słabość. Zwykle lubię ludzi, którzy lubią mnie. Rasizm, seksizm, teorie spiskowe. Duże kontrowersje wywołało przyznanie Limbaugh przez Trumpa w lutym dwa tysiące dwudziestego roku prezydenckiego Medalu Wolności, najwyższego cywilnego odznaczenia w U S A. Nastąpiło to dzień po ogłoszeniu przez publicystę, że ma zaawansowane stadium raka. Krytycy przypominali jego liczne rasistowskie i seksistowskie komentarze oraz szerzenie teorii spiskowych. Limbaugh atakował feminizm, L G B T, zaprzeczał zmianom klimatycznym, podważał to, że Barack Obama urodził się w Ameryce, a w zeszłym roku grzmiał, że COVID to zwykłe przeziębienie, a histeria wokół pandemii ma zmniejszyć szanse Trumpa w wyborach prezydenckich.
Zasłynął między innymi wypowiedziami, że feminizm wymyślono po to, żeby umożliwić brzydkim kobietom awans, a całą brudną robotę, która nie wymaga żadnej wiedzy i umiejętności, powinni wykonywać wszyscy durni Meksykanie. Jednak wielu republikańskich polityków czy tego chcieli, czy nie musiało się z nim liczyć, bo słuchały go miliony wyborców. Już Ronald Reagan określił go mianem głosu numer jeden na rzecz konserwatyzmu. Gdy w dwa tysiące dziewiątym rok centrowy republikanin Michael Steele, ówczesny szef Komitetu Krajowego Partii Republikańskiej, zbył go jako człowieka rozrywki, Limbaugh przeszedł do ataku i Steele go przeprosił. W ciągu długiej kariery Limbaugh zgromadził ogromny majątek, ale szczodrze się nim dzielił. Swego czasu Forbes umieścił go na czwartym miejscu listy najbardziej hojnych celebrytów. Limbaugh urządzał też akcje charytatywne wśród słuchaczy.